Siemanko ludziska, witam was ponownie na kanale po tygodniu pełnym wrażeń, jeśli chodzi o piłkę nożną. Jak wiecie, no Mistrzostwa Świata w Katarze idą pełną parą, już kończy się faza grupowa, z której wyszła Polska. Tak, po prawie 40 latach, jak już każdy Polak wie, wyszliśmy z grupy w jakim stylu, to też każdy wie, ale należy się cieszyć z tego, co jest. Wyszliśmy, teraz gramy z potężną Francją i oczywiście też będzie miało to różne odniesienia do FIFA, bo jak wiecie, mamy karty Path to Glory, mamy Milika, mamy Griezmanna, mamy Nkunku, mamy wiele oczywiście też innych kart Path to Glory i teraz jak wchodzimy w fazę pucharową, to będziemy sobie rozmawiać o tych kartach również i o tym, jaka promocja dziś już wychodzi w FIFA. Mam dla Was karty, które zobaczymy dziś wieczorem oraz też drugą serię World Cup Icon. Oprócz tego też oczywiście mamy ekran ładowania, który też przedstawia piłkarzy takich jak prawdopodobnie Van Dijk, prawdopodobnie Bruno Fernandes. I możecie mi powiedzieć, kto jest tutaj, bo zapomniałem, ale oprócz tego, o jak jasno, oprócz tego mamy też Rashforda, będziemy mieli Laporte, będziemy mieli Asensio, będziemy mieli Sane, Xhakę, Timothy Weah, który będzie w zadaniu, o ile się nie mylę, będzie też Alphonso Davies, Kanada niestety z Mistrzostw Świata odpadła, ale na czym te karty polegają? One będą się nazywać World Cup Stories i one nie są oczywiście kartami dynamicznymi, podobnie jak to było z kartami World to the Final. Pamiętajcie, że te karty też, no mimo że nazwa jest trochę zmylna, żadna karta oprócz Path to Glory, która do tej pory wyszła z edycji Mistrzostw Świata, nie jest dynamiczna. Te karty też nie będą dynamiczne, będą to karty statyczne, po prostu kolejne karty, które po prostu będą ładnie wyglądać i będą miały zboostowane statystyki. Oprócz tego będziemy mieli oczywiście nową serię ikon z Mistrzostw Świata, w tym Garrincha, Pele czy Eto'o, który dostanie 5 gwiazdek słabszej nogi. No po prostu druga tura kart z Mistrzostw Świata, jak wiecie, to będziemy mogli dzisiaj zobaczyć wieczorem w Fifie. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałem zaprosić Was do wspólnej gry FootballTeam, przeglądarkowej grze piłkarskiej, w której możecie założyć własną postać oraz własny klub. Ja już to zrobiłem, wbiłem 42 level i zapraszam Was do dołączania do mojego klubu. Link będzie pod tym filmem i będziemy mogli razem wspólnie latać po wirtualnych boiskach. Gra dostała ostatnio bardzo dużą aktualizację, która zawiera pełne udźwiękowienie oraz nowy moduł klubowy. Odświeżony moduł wszystkiego właściwie, co widzicie, co właśnie Wam pokazuję. Bardzo mnie to przyciągnęło do tej gry na nowo i muszę przyznać, że naprawdę prezentuje się to zacnie. I jeśli też wejdziecie z mojego linka referencyjnego do gry, to dostaniecie 200 energii na start więcej, żebyście właśnie mogli sobie lepiej wytrenować swojego zawodnika na start. A jeszcze, żeby było lepiej, to 5 grudnia startują nowe serwery europejskie, na której też będzie sporo innowacji. I jeszcze, jakby tego było mało, to będą też nagrody dzięki typerowi z Kataru 2022 Mistrzostw Świata. Jeśli dobrze wytypujecie wyniki obecnych Mistrzostw Świata, to możecie wygrać nawet iPhone'a 14, więc zapraszam Was serdecznie do klikania w link, bo naprawdę gra prezentuje się świetnie. A przechodząc już do handlu, jak wiecie, rynek w tej chwili jest bardzo wysoko i wielu z Was czeka na spadki, żeby kupić potencjalne karty do swoich klubów.
Nie tylko karty z edycji Mistrzostw Świata z Path to Glory, ale też inne karty poszły bardzo w górę, szczególnie zawodnicy też z najlepszej drużyny tygodnia, która dopiero co wyszła. Ja nawet muszę przyznać, że kilka kart skupiłem, w tym Neymara i dwóch Theo Hernandezów, bo wydaje mi się, że szczególnie też pamiętajcie, że niektóre karty Ones to Watch podczas Mistrzostw Świata dostaną ulepszenia swoje po wygraniu meczu, właśnie w tym Sergiño Dest z Ameryki i też oczywiście Schlotterbeck, mimo że <laughs> Niemcy odpadli, to karta Schlotterbecka oczywiście dostaje ulepszenia. O tej karcie ulepszenie +2, oczywiście o tej karcie już mówiłem niejednokrotnie na filmach, oczywiście ona miała swoje wyższe momenty również, ale miały też, o, uwielbiam to, że EA nie może wypuścić jednego patcha bez kolejnego bugu, który wkradł się do gry. Tym razem jest to oczywiście wyszukiwanie, które się kasuje po każdym pojedynczym wyszukiwaniu. Jest to niesamowicie irytujące, ale w każdym razie chcę zobaczyć, za ile teraz chodzi Theo. Aha, zrobiłem Goalkeeper Basic, no tak, czekajcie, teraz powinien chodzić, bo kilku z nich po prostu wziąłem, chcę zobaczyć, chodzi za 103 tysiące, ja wziąłem dwóch za 99 tysięcy, o ile się nie mylę, więc mam nadzieję, że jego karta troszkę odbije na ligę weekendową. Więc tak wygląda sytuacja w tej chwili z rynkiem, że po prostu musicie szukać małych flipów lub też po prostu liczyć, że dzisiaj po 19 rynek odbije, bo nie wydaje mi się, żebyśmy zobaczyli to taki crash, jak zobaczyliśmy podczas Czarnego Piątku, bo jak wiecie, no raczej no, Czarny Piątek wydarza się tylko raz i ta seria paczek, która wychodzi, oczywiście będą kolejne paczki w sklepie na pewno, ale już nie z takim natłokiem. Oczywiście możemy zobaczyć znów dzisiaj jakąś paczkę za 100 tysięcy niewymienną, a może za 50 tysięcy z żetonem, ze swapem. Bardzo możliwe, że taką zobaczymy, ale ona rynku nie powinna zawalić. Tak? Jeśli coś może dzisiaj wieczorem zawalić rynek, to musiałaby to być paczka, która zawierałaby no coś bardzo dużego, na przykład musiałby w niej być, nie wiem, Marvel Hero albo ikona na przykład za 125 tysięcy, to oczywiście niewymienna, albo znowu może by musiały wrócić te paczki Centurion, czyli 100 zawodników, co może się szczerze mówiąc wydarzyć i oczywiście to też ma wpływ na rynek, ale no nie wierzę w to, żebyśmy zobaczyli taki crash, jak zobaczyliśmy w zeszłym weekendzie, kiedy jak wiecie, no karty były niesamowicie nisko, można było robić niesamowite flipy. Ja sam kupiłem Carvajalów za około, nie pamiętam już, od 170 na pewno tysięcy po 185, coś takiego. Dzisiaj po wygranym meczu Hiszpanii ich sprzedałem. Miałem też więcej oczywiście kart, dawno nie nagrywałem filmu, więc moja lista transferowa nie jest aktualna. Może coś zapisałem, o, zapisałem na przykład Bruno Guimarãesa, którego kupiłem za 283 tysięcy, teraz już wiecie, że chodzi ponad 400. Miałem generalnie trzech, dwóch niestety puściłem za wcześnie, za prawie 350 tysięcy. Bardzo żałuję, bo teraz miałbym na nim dużo większy profit i czekam już z tą kartą No właściwie jak daleko Brazylia dojdzie, to do tego momentu mniej więcej czekam, chyba że no naprawdę zobaczę, że jego karta wybiła niesamowicie pokroju na przykład Renato Sancheza, który ciągle wybijał, ale myślę, że trajektoria tej karty może być podobna, więc jeśli macie tą kartę albo chcecie jeszcze ją kupić, to mimo że jest teraz bardzo droga, wydaje mi się, że może być jeszcze droższa, no tylko uważajcie, bo wiadomo, że branie go za 400 tysięcy jest już dużo, czy nawet więcej, on teraz chodzi, jest dużo mniej opłacalne, niż gdy można było właśnie go wziąć na crashu. Jeszcze żeby było śmieszniej, to i tak nie była najlepsza cena, bo podczas crashu czarnopiątkowego to takie karty jak Guimares chodziły pod chyba nawet 260 tysięcy, więc nawet nie był najlepszy moment wzięcia go. Flipnąłem też przy okazji Neymara, nie wiem, czy tutaj go widać, pewnie nie, z 850 na 950 tysięcy, kupiłem sobie drugiego do składu, ale generalnie, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że jak wiecie, no rynek w tej chwili jest wysoko i niestety nie spodziewam się jakichś ogromnych spadków jeszcze przez najbliższy czas, bo dzisiejsza promocja nie wygląda jakoś niesamowicie powalająco. Chyba że mówię, jej może zawsze coś przywalić w sklepie, jej może wywalić coś nagłego, może wywalić jakiegoś bardzo atrakcyjnego SBC-ka, który oczywiście może spowodować, że rynek znów spadnie. Na razie się to nie zapowiada, ale wiecie, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje na rynku, to Twitch TV kainra dziś wieczorem, oczywiście w piątki z wami zawsze jestem na Fifie. Oprócz tego też grywam sobie ostatnio w WoWa, więc jak macie ochotę, bo wyszedł nowy dodatek, więc jak macie ochotę sobie ze mną pochillować na streamku, to wiecie, gdzie mnie szukać, Twitch TV kainra i oczywiście na moim Discordzie zawsze jestem aktywny i bardzo jest oczywiście aktywny też ostatnio kanał Piłka Mecze, gdzie wspólnie ekscytujemy się no, <laughs> mistrzostwami świata, więc zapraszam Was serdecznie tam również, ale wracając jeszcze do rzeczy, jeśli chcecie wiedzieć, kiedy kupić niektóre karty, to teraz pójdę po segmentach. Path to Glory z zawodników, którzy już no raczej mają ścieżkę, znaczy są faworytami, na przykład, nie wiem, wiadomo, że teraz no Polska, która będzie walczyć z Francją, to wiadomo, że karta na przykład Griezmanna, jeśli oczywiście nie będzie jakichś poważnych niespodzianek, to będzie już tylko rosnąć. Karta, nie wiem, na przykład jeśli by Frenkie de Jong przeszedł dalej z Holandią, to też wiadomo, żeby rósł i tak dalej, i tak dalej, więc no te karty oczywiście tych pewniaków będą już tylko rosły, oczywiście do momentu wywalenia się jakiegoś zespołu po drodze, no to wtedy oczywiście jest to ryzykowne, bo zawsze, znaczy zawsze jest ryzykowne branie tych kart w momencie, kiedy no zakładamy, że któryś z zespołów może się wywalić, kiedy nie powinien, na przykład jeśli Romero, jeśli Argentyna odpadłaby z Australią, co jest mało prawdopodobne, no ale nie takie rzeczy już piłka nożna widziała, chociażby wczorajsze mecze Kostaryki z Niemcami czy Hiszpania z Japonią, więc różne niespodzianki mogą się wydarzyć, ale generalnie chodzi mi o to, że karty Path to Glory wśród tych faworytów, wśród tych mocnych narodowości, też na przykład żałuję, że Romero sprzedałem po meczu, bo sprzedałem go po 180 tysięcy, już go nie mam na liście, kupowałem go po 100, nie pamiętam, 140 do 150 chyba podczas tego crashu czarnopiątkowego, coś takiego. Nawet chyba miałem kilku po 160, których brałem za późno i nawet przez chwilę myślałem na czarnym piątku, że na nim stracę, ale przetrzymałem moment i oczywiście te karty po czarnym piątku, jak to z reguły bywa, oczywiście nie było to pewne, ale tak się wydarzyło, że wiele, wiele, wiele kart oczywiście odbiło, no bo jak skończył się ten chory zasób z wszystkich SBC-ków, którzy ludzie robili, tych ikon i innych różnych ciekawych rzeczy, albo nieciekawych, zależy, co trafiliście. Wiem, że niektórzy z Was poszczęścili. I w moim wypadku najlepszą kartą, z jaką wyszedłem z tej promocji, jest Abedi Pele. Małe rzeczy cieszą i Piqué w moim wypadku. I też no, otworzyłem trzy paczki foderowe, te 83 razy 20, z których nie dostałem nic ciekawego, tam Mertensa, kilka kart z tych Road to the Final. Ale przechodząc do rzeczy jeszcze dalej, moi drodzy, więc jeśli chodzi o Path to Glory, to no uważajcie, bo wydaje mi się, że te karty będą już tylko rosnąć. Oczywiście wśród faworytów właśnie taki Romero, no już chodzi po 210 tysięcy. Oczywiście możemy patrzeć na chwilowe spadki, tak? Dzisiaj wieczorem, jeśli zobaczycie jakieś spadki, to być może znów będziecie mogli karty Path to Glory przeatakować, ale lecąc dalej w inne segmenty. Jeśli chodzi o ikony, na przykład takiego Butragueño z tego World Cup, tak, z edycji World Cup, to uważam, że akurat te karty nieszczególnie muszą odbić, kiedy wyjdą z paczek, bo one nie są, wydaje mi się, aż tak rozchwytywane, jak były karty marvelowskie rozchwytywane, więc nie miałbym pewności, czy te karty jakoś niesamowicie odbiją, chyba że będą niektóre nahypowane. Oczywiście mówię, taki Butrano może pójść wyżej w sytuacji, gdy na przykład okaże się, że dużo prosów nimi gra, tak? To na przykład mamy przykład na Capdevila, który z World Cup, oczywiście edycji tej Marvelowej, który niesamowicie odbija wciąż, cały czas właściwie jest bardzo wysoko z tego powodu, że no, grają nimi prosi i jego karta utrzymuje niesamowicie wysoką cenę, więc jeśli chodzi o ikony, to jeśli chcecie się w nie zaopatrzyć, to nie musicie jakoś szczególnie ich moim zdaniem dzisiaj kupować z tego powodu, że no nie wydaje mi się, że no może oprócz tych absolutnie najdroższych, najlepszych, która była w tym pierwszym segmencie World Cup z tej edycji Mistrzostw Świata, to nie powinno większość z nich pójść w górę, ale tak, Path to Glory pewnie będą iść w górę. Najlepsze karty z Team of the Week, niektóre myślę, że odbiją, dlatego właśnie wziąłem Tio, już Wam mówiłem, pod Desta, który dostanie ulepszenie, myślę, że Dest albo na przykład, nie, może Inform Leao, tego typu karty mogą pójść w górę. Znaczy Leao to akurat niespecjalnie, bo chyba jest cały czas jego SBC, ale właśnie Tio mi się całkiem podobał, dlatego go wziąłem, bo patrzcie ogólnie pod linki kart, które dostaną ulepszenie z Ones to Watch. Właśnie teraz do głowy przychodzi mi najbardziej Dest, ale wiem, że na pewno są też inne karty Ones to Watch, które na tym mundialu dostały ulepszenie, jak Schlotterbeck, więc może jacyś Niemcy też dostaną. Nawet wiecie, nawet ten Schlotterbeck nie wykluczam, że on po ulepszeniu może nawet po pewnym czasie, nie mówię, że od razu, ale po pewnym czasie może trochę wzrosnąć ceną z tego powodu, że dużo Niemców wyjdzie w tej promocji, tak jak Sane na przykład i ogólnie też Linki do Bayernu, zwróćcie uwagę, na przykład Gnabry, który w tej chwili chodzi za minimalne widły chyba cały czas, no bo Niemcy oczywiście odpadli, to mimo że chodzi po minimalnych widłach, to ponieważ zobaczymy kilku zawodników z Bayernu, to kto wie, być może on też odbije. Daję wam oczywiście tylko takie luźne karty, na które możecie zwrócić uwagę, ale nie mówię, żebyście teraz wzięli za discard Gnabry'ego, bo nie gwarantuję wam, że on odbije. Po prostu chodzi mi o to, żebyście w ten sposób identyfikowali rynek, w których segmentach możecie potencjalnie zobaczyć zarobek w ten weekend. Oprócz tego, jeśli zwrócimy uwagę na karty, które również wychodzą dzisiaj wieczorem z paczek, czyli Road to the Final, karty oczywiście niedynamiczne. Jeśli jakieś mnie tutaj interesowałyby pod potencjalne inwestycje, to powiem wam szczerze, nie szczególnie mnie interesują. Wydaje mi się, że te karty też, podobnie jak ikony z Mistrzostw Świata, nie powinny jakoś super rewelacyjnie odbić. Jeśli ktokolwiek mógłby troszeczkę odbić, to myślę, że mógłby to być Modric, mógłby to być troszeczkę być może Son, ale nie uważałbym jakoś bardzo. Bardziej mnie interesuje Busquets ewentualnie i Montiel, którzy w miarę trzymają cenę, bo jest Montiel nie najgorszym prawym obrońcą. I też pamiętajcie, że no właśnie nie wszyscy wiedzą, że te karty się nie ulepszają, więc też na hypie nie zdziwię się, jak taki Montiel może pójść niestety, mówię niestety, bo to jest przerażające, jak ludzie no nie wiedzą, jak niektóre karty działają, dlatego nagrywam te filmy, żebyście wy wiedzieli, że właśnie taki Montiel się nie ulepszy, ale przed meczem z Australią bardzo możliwe, że pójdzie bardziej w górę. Busquets też, mecz Hiszpanii z Marokiem też możliwe, że trochę pójdzie w górę i ogólnie te dwie karty mi się całkiem ewentualnie podobają pod inwestycje. Nie mówię, że muszą one pójść w górę, ale jeśli już miałbym kogoś wybrać, to te dwie karty, może Modricza i też Nunes jest ciekawy, bo chodzi za minimalne widły, a jest naprawdę spoko kartą, więc też się nie zdziwię, jak on po pewnym czasie może troszeczkę odbije dobre linki, jak Bernardo Silva będzie dostawał kolejne ulepszenia z Portugalią, to też być może właśnie Nunes może po pewnym czasie trochę urosnąć. Wijnaldum i Marquinhos też nie wyglądają jakoś tragicznie, ale i wiecie co, <laughs> w sumie dobra, no jest kilka kart, które potencjalnie może pójść w górę, ale mówię po prostu, które mi się ewentualnie w miarę podobają, ale nie daję wam gwarancji, że urosną. Tak, Marquinhos może troszeczkę pójść w górę, Wijnaldum być może, Corona też jest ciekawy, który chodzi za minimalne widły, ale ludzie go linkują z niektórymi kartami z Ligi Hiszpańskiej. Jak wiecie, Liga Hiszpańska jest bardzo popularna w tym roku w FIFA, więc te hiszpańskie linki, znaczy z Ligi Hiszpańskiej, mogą jeszcze potencjalnie pójść w górę, ale taki White mi się nie podoba, no Mbappe jest za drogi, żeby myśleć pod nim pod względem inwestycji, Werner mi się nie podoba, Suarez mi się też nie podoba, no bo jak wiecie, no nie ma za bardzo klubu żadnego, więc no nie ma też linków za bardzo, więc też bym niego nie polecał. Mertens też jak najbardziej nie. Więc tu już Wam powiedziałem, co myślę o tych kartach. Jeszcze ostatnią rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, są oczywiście fodery, o których zawsze trzeba na filmie wspomnieć, żebyście wiedzieli, jaka jest aktualna sytuacja z nimi. No sytuacja jest taka, że są mega wysoko i nie polecałbym w tej chwili inwestowania w nich. Oczywiście zawsze może zdarzyć się jakiś oksymoron, że EA wypuści jakiegoś dobrego SBC-ka, jakąś ruletkę, która znowu będzie wymagać kart 88 i one znowu wbiją do 40 tysięcy, bo jak wiecie, no one i tak bardzo, bardzo spadły. No ale wiadomo, to jest wciąż ryzyko, bo jeśli nic ciekawego nie wyjdzie do poniedziałku albo dalej w FIFA, no to te karty no, będą tylko spadać, spadać i spadać, bo w tej chwili fodery są bardzo wysoko, 85 są bardzo wysoko, 86 też są wysoko, 7 też są wysoko, każdy segment właściwie jest wysoko, więc obecnie na chwilę dzisiejszą, na poniedziałek, na piątek nie polecam Wam wchodzenie w fodery, ale zobaczymy, jaki dzisiaj wieczorem właśnie na streamku będzie zasób, bo być może jeśli z jakiegoś powodu zasób będzie bardzo duży, jeśli może zobaczymy dzisiaj wieczorem jakiś crash na rynku, wątpię. Crash to nie, ale możemy zobaczyć różne zachwiania, więc jak zobaczymy zachwiania na rynku, to oczywiście zastanowimy się, czy w foder faktycznie warto jest w najbliższych dniach wejść. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Tyle jeśli chodzi o podsumowanie handlowe. Miło mi z Wami być ponownie. Będzie więcej filmów w tym miesiącu, obiecuję Wam to i będziemy wspólnie oczywiście komentować mecze piłki nożnej w Mistrzostwach Świata, bo jeszcze wiele się będzie działo i mam nadzieję, że będziecie na moim Discordzie, będziecie na Twitch TV kainra i oczywiście też na YouTubie będziecie dawać komentarze, lajki i nie zapomnijcie o linku referencyjnym do FootballTeam. Więc moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Widzimy się już niebawem. Dzięki Wam za oglądanie, dzięki, że wciąż tu jesteście i dzięki za wspieranie mojego kanału, bo jak wiecie, bardzo mi pomagacie we wszystkim, co robię, więc dzięki i do następnego.